Cześć, jestem Den i dzisiaj co będziemy robić? Gramy sobie w grę Tajemnica Ciemności. Jest to gra tworzona częściowo tak przeze mnie, bo mu tylko mojemu koledze, tak? Częściowo przeze mnie, a częściowo przez mojego kolegę, ponieważ, znaczy, mój kolega tworzył grę, czyli tą grę Tajemnica Ciemności. Ale ja mu wszystko wytłumaczyłem, o co chodzi w RPG Makerze. On już wszystko to sam porobił, resztę, a ja na razie tylko nagrywam tą grę. Tak więc zacznijmy. Nowa gra. Dobra. Hał, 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 hał. Witaj się. Tutaj są czasami pościnane dialogi, ale jak będą, to wam będę czytał. Witaj, synu, nareszcie jesteś. Na wyspie Palet jest dużo ciekawych rzeczy. I wiesz co? My tam płyniemy na wakacje. No. Tutaj jest taki oto zameczek i wchodzimy do środka. Hej ho, tutaj jest cieszyk, ładny kociołek. Mieszkam w tym zamku, dopiero się przeprowadziłem. Idziemy. Tutaj jest taki kryształek, który zapisuje grę. Mega kryształ tworzy skrzynię skarbów, w której chowają się twoje itemy i wszystko, co masz. Czyli zapisuje twoją grę. Teraz gra się zapisze. Wezmę file 2. Ok, i tutaj jest już jakiś stworek. Bo ja koniecznie tej gry nie grałem w tą grę. Dlaczego tu przyszedłeś? Ten zamek ciekawie wygląda, właśnie tu dopiero przeprowadziłem. Dlatego, że tu przyszedłeś. Że tu przyszedłem i co? I zapłacisz mi swoim życiem. Zniszcz cię. Król ciemności Emerged. Główna postać nazywa się Brock. Mamy quick move na start i atak. No, dobra. Potionka oswał. Dobra, mam level 4. Chcesz się zmierzyć z moimi sługami? Alright. Skoro nie, to umrzesz na wyspie śmierci. Stop! Co chcesz, Simon? No. Zaraz zobaczysz jeszcze gorszą wyspę śmierci. Ja go tutaj nie widzę. Uciekaj, Brock. Nie, pomogę ci. Niech ciemność tego kolesia... Poczekajcie. Niech ciemność tego kolesia zniknie.
No i mamy już Brock, Strażnik Simon. Czyli normalny atak. Sługa ciemności. A Strażnik Simon też. Dobra. Gumi jagódki was learned. Ryky. Jeszcze kiedyś wrócę, zniszczę was. A i tutaj jesteśmy na wakacjach tam na tej wyspie Palec. Tutaj sobie pozwiedzajmy. Do tego o, co to jest? To jest jakiś diabeł. Jestem magikiem many. Daj mi 10 dolarów, a zdobędziesz nową umiejętność. Zgadzasz się? Tak. Dobra, i co mamy? Co my tu mamy? Brock, level 5, strażnik Simon, level 3. I mamy te skille. Brock. Szybka moc. Gumi jagódki. Leczą jednego członka drużyny i zwiększają damage. O, fajnie. Szybka moc. Szybko atakuje przeciwnika. Quick move. To nie wiem, co to jest. Skills. Strażnik Simon. Gwiazdki ninja. Atakuje gwiazdkami ninja każdego przeciwnika. Dobra, fajnie. Ten kotek jest fajny. Miau, marau. Dobra. Tutaj idziemy do tego rycerzyka. Tu jest zakaz wstępu. Mówię wam. Dobra, pokonacie mnie, to wejdziecie. Pum, pam, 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 pam. Pum, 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 pum. Jest to oczywiście, ta gra jeszcze nie jest stworzona w pełni. Więc ja pomyślę, że wezmę gumi jagódki na strażnik Simona. A strażnik Simon gwiazdki ninja. <laughs> Brock robi soczek z gumi jagódek, siorba, ale dobra. Dobra, Brock Party was victorious. Woda many. Dobra, mamy dwie wody many. Dobra. Dobra, wejdźcie. Ja, ale tu jest fajnie. Ja nie mam nic do powiedzenia. Jesteśmy sługami Króla Ciemności, a to nasz zamek. Pokonaliście naszego króla, a my się odwdzięczymy, tak? Ha, ha, ha. A, Brock. Oj, zostaliśmy samym tym. I to jest bardzo fajny efekt, bo patrzcie, bo jak tutaj go zabrali, to było takie przejście i tutaj się pojawiły drzwi. Ło, Lost in Space. <laughs> W ogóle taka faza.
O. Dobra, tutaj sobie save to which file. Tutaj sobie zapisujemy. Znajdź taki kryształ, by zapisać grę. Dobra. Simon. Jak widzicie, tutaj jest klej. A nie, że ten. Brock, zaraz cię uwolnię. Nie tak szybko. Najpierw pokonaj mnie. Tan, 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 tan. Ta muzyka jest fajna. Uj, mamy na full HP zregenerowane. To dawać gwiazdki ninja. Ej, dobry to jest skill, fajny. Podoba mi się ta gra już. Bo ja tylko tłumaczyłem, co do czego służy, a tak w grę nie grałem w ogóle. Więc to wszystko jest dla mnie nowe. A już nie mamy many. Dead. Yeah. Dun, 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 dun. A magiczną kulę znalazłem ją na dworze chyba. Wydostaniemy się. O, dobra. Teraz co ja myślę, to biorę, tak? Skille. Czy nie? Itemy. Wezmę wodę many na strażnika Simona. O, co to jest? Co to jest? Brawo, znalazłeś złoty kryształ. Złoty kryształ powoduje, że możesz coś kupić, a potem spisać grę. Wow! Potionka. Regeneruje 500 HP jednemu członkowi drużyny. Wodę many. Tutaj widzicie. Super Meat Boy. <laughs> Wskrzeszenie. Antidotum. Usuwa zatrucie i paraliż z jednego członka drużyny. Strzykawka. Usuwa wszystkie złe efekty z jednego członka drużyny. Marihuana. Paraliżuje przeciwnika. Zwój. Dla ozdoby ekwipunku. Dobra. Ciekawe, tak więc ja wezmę może tak, nie wiem, z dwie potionki, wodę many i zwój, żeby było ładnie. <laughs> Dobra, to wszystko zakupowaliśmy, teraz sobie zapiszemy. Idziemy. I co? Witajcie, chcecie wypłynąć naszym statkiem? Moi bracia też są kierowcami statków. Spotkacie ich na każdej wyspie wirów. Na Złotej Wyspie Wirów jest druga siedziba ciemności.
A wy wyglądacie na wojowników. Możecie ją zniszczyć, jeśli popłyniecie? To chcecie popłynąć? Tak. To płyniemy. I tym miłym akcentem kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że się spodobało. Trzymajcie się. Na razie.